Niegrzeczny. O dziecku.
Naughty.
Niegrzeczny chłopiec.
A naughty boy.
Uparty.
Stubborn.
Ciekawy, zaciekawiony.
Curious.
Ciekawość.
Curiosity.
Po prostu jestem ciekawy, jak to zrobiłeś.
I'm just curious how you did it.
Taktowny.
Tactful.
Nietaktowny.
Tactless.
Surowy, wymagający.
Strict.
Wyrozumiały, wyluzowany.
Easygoing.
Mamy wyrozumiałą nauczycielkę.
We have an easygoing teacher.
Towarzyski.
Sociable.
Nietowarzyski.
Unsociable.
Mądry.
Wise.
Niemądry.
Unwise.
Mądrość.
Wisdom.
Głupi.
Foolish.
Głupiec.
A fool.
Nie rób ze mnie głupca.
Don't make a fool of me.
Naiwny.
Naive.